Zaczynamy szybką dniówkę na łowisko. Stanowisko Wyspa dwadzieścia sześć. Zobaczymy, czy się coś uda wydłubać. Była ryba, ale niestety był to leszcz. Kulka Massive Bites, banan. <coughs> Pojedyncza. <coughs> Ale idzie, to będzie mniejszy.
Karpik?
Tak. Ale. Ale jest.
Najważniejsze.
O, tata.
Co się na syna kurwa nie robi?
Ale mało. Kurde, nie. Kurde, coś zaraz spadł. Podejmuj. Jest. Jest. Pokażę pan. <coughs> Mamy ry <coughs> Mamy rybkę. <coughs> Nie jest olbrzym, ale piękny lamparz widzę.
Ale pierwsza rybka.
O, wypiął się.
<laughs> Da.
No. Come on. A ja nie... Albo miałem bardzo podobnego, albo jego. Nawet bym powiedział. Ale piękny jest.
No. Dużo ma łusek, nie?
No, chodź go odepnij.
No, przeziębienie cię trzyma.
No ja jestem chory.
Zamiast nawet <laughs> do, do domu. Nie, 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 to jest.
Wypiął się chyba, tak? Nie?
Ale o, jak wszystko zapięty był.
No. Tylko Cezarek spadł.
No. Jak zwykle przecież. Ty mnie puścisz z, z torbami przez te... Przez te kurna ciężarki. Olu.
Ja tego nie uciągnę.
Ty. A wiesz, że ja mu kiedyś jak rybę wypuściłem? Trzymałem z tamtej strony i kurna on poszedł po coś, a ja. A mi wy, wy, wypadła mi kurna i ten.
Po telefon.
Jakby co to jest, tak? Jak chcesz. Dobra, wybierzesz coś. Co?
Na wagę. O, branie mam.
Tak, nie, tak.
Nie, to wiatr.
Ja.
Jedzie. Wiatr. No i ważymy karpika. To nie jest olbrzym. siedem kilo ma na pewno. U, nawet nie ma sześć.
Ile?
No sześć i pół.
Jak nad morzem.
Taki piękny. Duża, ale zawsze jest. sześć i pół kilo karpik, ale za to może nie duży, ale piękny lamparz.
Brak słów.
Jest, jest.
Nie!
<laughs>
Musiałem to zrobić. Musiałem to zrobić.
Ty, no ładny.
No ale... Ważne, że jest.
Ja to... Ewa pukła pewnie.
Dobrze, że uciekł. No dobrze, że uciekł w tą stronę, bo poszedł w tamtą, to...
Tragedia.
Wszystko musi być tak jak Kacper mówi. Dobra, ile?
sześć, siedem. No.
Ile ma?
siedem.
No to ładnie.
Większe od mojego.
Poczekaj. No, jest.
Płyń po mamę.
No i gratulacje.
Nie jest źle.
Kończę, nie?
Trochę, trochę lepiej niż ostatnio.
I daleka, daleka, nie?
No mówiłem, żeby tam wytegować.
Co, kończymy prawdopodobnie dniówkę na łowisko. Lecz no wędki jeszcze w wodzie, ale już <laughs> mało <coughs> prawdopodobne, że się coś wyjedzie. No ale bo już się powoli zwijamy. Ale jeszcze chwila, to jest zawsze jest szansa, że może coś wyjedzie, ale ogólnie ja mam karpika sześć i pół kilo i taki tutaj pan Damian <coughs> siedem kilo. Tata prawdopodobnie blankuje, no ale taki się zdarza. No i co? Ja też chory przez cały dzień byłem. Katar i kaszel mam. To też nie chciało mi się tak nagrywać, ale zawsze coś tam ponagrywałem i jakiś tam film będzie. I dzięki za obejrzenie i do następnego. Chyba że jeszcze coś się wydarzy, to dogram.